Pan burmistrz musi wystąpić do każdej instytucji, która, na którą niby nakłada się obowiązek przynależenia do takiego zespołu. Więc do Ośrodek Pomocy Społecznej, Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, Posterunek Policji, Zespół Szkół, Niepubliczny Zakład Opieki, Zakłady Opieki w Ińsku. Do takiego zespołu interdyscyplinarnego mogą przystąpić również radni, jak i ksiądz czy osoby z organizacji pozarządowych. Kiedy takie porozumienia zostaną podpisane, wtedy pan burmistrz zarządzeniem powołuje skład zespołu interdyscyplinarnego i zespół interdyscyplinarny wykonuje zadania, które są w programie, ujęte w programie przeciwdziałania przemocy. Wyko- prace te zespołu interdyscyplinarnego są w trakcie wykonywanych obowiązków i są nie, nieodpłatne, czyli w trakcie naszej pracy wykonujemy te zadania, które należą do zespołu interdyscyplinarnego.
Czyli to jeszcze w nawiązaniu do tych kosztów. Diet nie ma żadnych, natomiast jest tylko obsługa taka z ramienia O P S.
Nie ma diet, nie, nie. Obsługę całą, tak, obsługę całą prowadzi ośrodek pomocy.
Więc te koszty nie będą akurat tutaj jakieś szczególnie uciążliwe dla gminy.
I ta informacja mi się podoba, bo wcześniej co pan przewodniczący Terebecki powiedział, panie przewodniczący, ja cierpliwie pana przy tym znoszę. Pan zauważył to, nie? A mógł pan powiedzieć to, co pan burmistrz powiedział.
Po prostu inaczej to ujęłem.
Diety nie, nie, nie będą płacone.
Ja wiem, panie Włodku, że pan jest na tyle inteligentny, że po prostu by pan tego pytania w ogóle nie zadał, bo w takich przypadkach w ogóle nie powinny wchodzić w grę pieniądze.
Ja, ja, ten, ja inteligentny.
I pan o tym dobrze wie, no ale no telewizja jest, to pan wystąpił.
Ale przepis mówi, że skutki finansowe trzeba w uzasadnieniu podać. Przepis tak mówi, ja tak nie wymyśliłem.
Ale skutki, jeśli mogę, to y, uważam, że skutki finansowe powinny y, zacząć y, być coraz większe w tym kierunku, bo ośrodek pomocy cicho siedzi i robi swoją robotę, ale tak naprawdę skutki finansowe y, zadań rodzin, które mamy na naszym terenie patologicznych, którymi naprawdę porządnie trzeba się zająć, To nie ma szans, że tylko pracownik socjalny jedzie, sprawdza. Jeżeli my nie mamy psychologa na miejscu, do którego skieruję taką rodzinę, a wysyłam do Stargardu, to ten, ten człowiek mi nie pojedzie do Stargardu, bo znajdzie milion powodów, dla których nie, nie pojedzie.
No właśnie. Bo diet nie ma, ale psycholog za darmo nie będzie pracował, oczywiście.
Ale musi być. Ja, ja, ja w ogóle uważam, że to jest podstawa do tego, żeby może, może ci ludzie w końcu coś zaczną inaczej funkcjonować, a głównie ci, którzy posiadają dzieci, bo te dzieci mają czasem ogromny koszmar w domach swoich.
No właśnie, no właśnie. I oczywiście ten psycholog będzie przyjmował tu w gminie, to w tym, to wszystko tu pomieścicie, bo ja tam widzę, że wam coraz więcej przybywa tam tych.
Eee, nas nie przybywa, proszę pana.
Nie obowiązków dodaje?
Obowiązków nam przybywa, nas nie przybywa. Spełniamy wszystkie wymogi w zatrudnieniu, jak powinno być. Eee, Rozmawiałam z panem burmistrzem, że może gdybyśmy to pomieszczenie, gdzie Urząd Pracy przyjeżdża, że tam może wspólnie z gminną komisją oni też by potrzebowali ta, taką osobę, która by przyjeżdżała i, i jakieś spotkania organizowała.
Na dole tam.
E, może tam. No my nie mamy pomieszczenia. Bardzo byśmy chciały pomieszczenia, ale niestety.
No nie chcę być trochę uszczypliwy ja, wzorem pana przewodniczącego, ale znowu kłania się tu remont remizy, tak? Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. W związku z powyższym proszę Komisję Spraw Społecznych o zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Ińsku oraz szczególnych warunków jej funkcjonowania. Kto z członków spraw społecznych jest za pozytywną opinią w sprawie przedłożonego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Ińsku oraz szczególnych warunków jej funkcjonowania uzyskał pozytywną opinię Komisji Spraw Społecznych Rady Miejskiej w Ińsku. Przechodzimy do podpunktu E. Zaopiniowanie projektu uchwały W sprawie zmiany uchwały numer szesnaście łamane przez sto cztery z dwa tysiące jedenastego roku Rady Miejskiej w Ińsku z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Ińsko z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność użytku publicznego na dwa tysiące dwunasty rok. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
dwudziestego trzeciego listopada chyba dwa tysiące jedenastego roku Rada Miejska w Ińsku, tak, dwudziestego trzeciego listopada przyjęła uchwałą program współpracy z organizacjami pozarządowymi na terenie gminy Ińsku na rok dwa tysiące dwunasty.
dwudziestego trzeciego.
I ta uchwała, kiedy trafiła do wojewody, to nadzór prawny wojewody zwrócił nam uwagę, że w tym regulaminie nasz punkt dziesiąty jest trochę za mało szczegółowy. To znaczy myśmy mieli myśmy mieli tylko krótko, że w punkcie dziesiątym tego programu sposób, punkt dziesiąty, sposób oceny realizacji programu, że burmistrz Ińska w terminie do trzydziestego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku przedstawi Radzie Miejskiej w Ińsku sprawozdanie z realizacji niniejszego programu. Natomiast prawnicy wojewody zwrócili uwagę, że, że jest to za mało szczegółowe, że ustawa, która jest podstawą tutaj do, do tej uchwały, wymaga bardziej szczegółowego przedstawienia tego rozliczenia z, z tego, z tej współpracy i po prostu my tą uchwałą jak gdyby wprowadzamy te zalecenia, które, czy uwagi, które, zwróci, które nam zwrócili prawnicy pana wojewody, i ten punkt dziesiąty jak gdyby rozbudowujemy. I tutaj Państwo w tej uchwale macie przedstawione to, w jaki sposób ten punkt dziesiąty będzie brzmiał. I przyjmując tą uchwałę, jak gdyby tutaj spełnimy oczekiwania nadzoru prawnego wojewody co do wymogów, wymagań, które powinny się znaleźć w tym, w tym programie. Nie wiem, no nie będę tego czytał, bo to Państwo, Państwo wszyscy macie, po prostu jest, jak gdyby roz, to zdanie jest bardziej szczegółowo przedstawione, bardziej rozbudowane. Ten cały paragraf, punkt dziesiąty naszego programu został bardziej rozbudowany i tym samym jak gdyby przyjmując tą uchwałę spełnimy tutaj te wymogi, które pan wojewoda jak gdyby przed nami, czy nadzór prawny wojewody przed nami stawia.
Dziękuję. Czy ktoś w tej sprawie chciałby z Państwa radnych zabrać głos?
Nie widzę. W związku z powyższym.
Czyli dodam tylko, że tam ten nie został uchylony ten punkt, tylko wojewoda zwrócił uwagę, że on jest za mało, za mało szczegółowo przedstawia sposób właśnie tego, tego jak gdyby rozliczenia czy kontroli te, wdrażania tego, tego programu współpracy z tymi organizacjami pozarządowymi.
Tak, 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 dobra. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciał zabrać głos? Jeszcze raz pytam. Nie widzę. W związku z powyższym proszę członków Komisji Spraw Społecznych o zaopiniowanie projektu przedłożonej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią w sprawie zmiany uchwały Rady Miejskiej w Ińsku z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia współpracy gminy Ińsko z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na dwa tysiące dwunasty rok? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W związku z powyższym na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały. Przystępujemy do podpunktu F. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia dziewięć łamane przez dwieście siedemdziesiąt dwa z dwa tysiące dziewiątego roku Rady Miejskiej w Ińsku z dnia piątego listopada w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla niepublicznych przedszkoli oraz innych form wychowania przedszkolnego na terenie gminy Ińsko. Proszę bardzo, panie wójcie.
Uchwała dotyczy dofinansowania punktu przedszkolnego, nie przedszkola, tylko punktu przedszkolnego, które prowadzone jest przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w naszych, w naszych obiektach w hangarze przy szkole. I ta pierwotna uchwała, którą chcemy zmienić, mówiła, że dofinansowanie wynosi, wynosi pięćdziesiąt procent kosztów, jaką, jakie ponosimy na prowadzenie przedszkola, jakie ponosi gmina, gmina Węgorzyna. Później zmienialiśmy to na Chociwel, bo czyli, czyli tutaj mówimy, w tej chwili już jest gmina Chociwel, ale była mowa o pięćdziesiąt procent tych kosztów. Natomiast my po, tutaj po, po negocjacjach, po rozmowach z, z, z zarządem T P D ustaliliśmy, że ta dopłata w przypadku naszej gminy będzie w wysokości czterdzieści procent i w związku z tym no, zachodzi potrzeba przyjęcia, bo tą wysokość określa, określa Rada Gminy, więc wnosimy, żeby Państwo przyjęli w uchwale tą wysokość na poziomie czterdzieści procent, tak jak uzgodniliśmy w negocjacjach, w rozmowach z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci. No nie, my tutaj To jest po prostu w naszych pomieszczeniach, co prawda częściowo obciążamy kosztami, ale nie wszystkimi, bo, bo nie da się tak tych kosztów dokładnie wyliczyć, ponieważ tam sprzątaczki czy, czy personel techniczny to jest obsługa i szkoły, i, i tego punktu, więc myślę, że tutaj ta konserwatorzy, także to, to jest cała, cała praca tego personelu szkoły jest, odbywa się także i na rzecz szkoły, i na rzecz przedszkola i, i trudno to jest tak dokładnie wyliczyć. I ustaliliśmy, że po prostu ta wysokość czterdzieści procent odpłatności tych kosztów, które ponosi gmina Chociwel na utrzymanie jednego dziecka w punkcie, punkcie przedszkolnym, będzie tą jak gdyby kwotą, która zrekompensuje koszty utrzymania tego punktu przedszkolnego prowadzonego przez, przez T P D. Czyli obniżamy z pięćdziesięciu do, do czterdziestu procent kosztów, które ponosić będzie gmina.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Proszę bardzo, pan radny Szafran.
Ja pamiętam, myśmy podobną uchwałę podejmowali.
My zmieniamy, zmieniamy,
No.
podejmowaliśmy uchwałę, o ile dobrze pamiętam, jest to trzecia uchwała. Pierwsza była ta, ta, która w ogóle wprowadzała to zadanie, przy czym myśmy mieli tam ujęte, że jest to pięćdziesiąt procent kosztów w gminie Węgorzyno, w sąsiedniej gminie Węgorzyno.
Tak, tak.
Myśmy przyjmowali uchwałę, że, to, że zmieniliśmy to z gminy Węgorzyno na Chociwel, ponieważ powinna to być gmina z terenu naszego powiatu i w tej chwili tą uchwałą jak gdyby zmieniamy tę wysokość odpłatności, którą ponosi gmina Ińsko z pięćdziesięciu na czterdzieści.
Tak. Powiatu.
Tak jak mówię, jest to ustalone w negocjacjach. T P D wyraziło zgodę na to i, i mówię, między innymi z tego względu, że trudno jest dokładnie wyliczyć koszty, jakie my ponosimy, ponieważ no, no, nikt nie prowadzi oddzielnej ewidencji pracy sprzątaczek czy, czy konserwatorów na akurat na, na to, co robią w szkole i na to, co robią w przedszkolu. To trudno by było y, po prostu tak szczegółowo rozdzielić. Usta- po, po rozmowach z, z zarządem T P D ustaliliśmy, że y, odpłatność czterdzieści procent to będzie taka, która pozwoli na utrzymanie tego, tego punktu przedszkolnego, a, a gminę nie będzie też y, y, obciążać ponad po prostu nasze, nasze możliwości finansowe, bo, bo ta dopłata nie będzie wcale mała, będzie na pewno większa niż...
Ale, ale
Proszę? No to jest, to jest dwieście pięćdziesiąt pięć złotych przy tych czterdziestu procentach gmina do jednego dziecka będzie musiała dopłacić miesięcznie w tym punkcie przedszkolnym. Więc, a my mamy zapisane trzydzieści tysięcy w budżecie, chyba to będzie prawdopodobnie mało, na pewno trzeba będzie zwiększyć. Nie?
Ale panie burmistrzu, jeżeli my już raz żeśmy zmieniali tę uchwałę z dwa tysiące dziewiątego roku,
Ale na czterdzieści procent nie. My
ale, ale z Węgorzyna, czyli już żeśmy raz uchwałę całą zmienili, tak?
nie całą zmieniliśmy, tylko ten punkt, ten, ten zapis, czy dotyczy to nie kosztów poniesionych na utrzymanie dziecka w przedszkolu.
Aha, dotyczący? Czyli my tą dzisiejszą uchwałę zmieniamy kolejny punkt w uchwale z dwa tysiące dziewiątego roku.
Tak, tak.
I jeszcze jedno pytanie, panie przewodniczący, jeżeli pan pozwoli.
Proszę bardzo.
To dotyczy tylko tego punktu przedszkolnego tu w Ińsku, czy dotyczy też ta uchwała y, świetlic miejskich?
Innych nie, punktu przedszkolnego. Do, do świetlic miejskich my nie dopłacamy.
A świe...
W tym dopłacamy w kwocie ogólnej tam chyba sześćdziesiąt pięć tysięcy dotacje na...
Z tego programu antyalkoholowego.
Tak, plus, plus na...
Czyli to jest zupełnie inna bajka.
To jest inna bajka. To jest, bo, bo w Ińsku także funkcjonuje świetlica.
Rozumiem.
Obok przedszkola w tym samym pomieszczeniu funkcjonuje także świetlica, którą, którą prowadzi pani yy, Kowalczuk.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciał zapytać projektu uchwały? Nie widzę. W związku z powyższym poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie projektu przedłożonej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią w sprawie projektu uchwały dotyczącej, dotyczącej zmiany uchwały Rady Miejskiej z piątego listopada dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji do niepublicznych przedszkoli oraz innych form wychowania przedszkolnego na terenie gminy Ińsko?
No mniej niż Mhm.
Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kto jest przeciw? Jeden. Pan jest przeciw. Dziękuję. Na podstawie głosowania stwierdzam, że projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały z piątego listopada dwa tysiące dziewiątego w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji dla niepublicznych przedszkoli oraz innych form wychowania przedszkolnego na terenie gminy Ińsko uzyskał pozytywną opinię Komisji Rozwoju Gospodarczego Rady Miejskiej w Ińsku. Przystępujemy do podpunktu G. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku w sprawie określenia opłaty targowej. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Znaczy tutaj jest, yy, proponujemy zmianę jednego punktu, konkretne, konkretnie dotyczy to wysokości inkaso. Nie ukrywam, że musieliśmy zmienić inkasenta i był po prostu problem w znalezieniu osoby chętnej, która by, by rzeczywiście chodziła minimum dwa, trzy razy dziennie, bo, bo jednorazowe, tak jak do tej pory się to odbywało, pobieranie opłaty to było trochę za mało i część dochodów nam po prostu uciekała.
Wymaga to, żeby po prostu, żeby ta ściągalność była na takim przyzwoitym poziomie, wymaga to przynajmniej dwu-trzykrotnego obejścia naszego targowiska codziennie. I niestety był, był problem ze znalezieniem chętnej osoby, która by za dziesięć procent inkasa chciała się tą czynnością zajmować. No nie jest to wdzięczna praca, bo wiadomo, nikt nie lubi płacić, w związku z tym ci, ci którzy, którzy handlują na tym targowisku, także niechętnie, niechętnie wnoszą opłaty.
Nikt nie lubi kołodzić.
Wymaga to od, od, tego, od osoby, która ściąga tego inkasa, no takiej trochę stanowczości i, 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 i trochę odwagi także. W związku z tym no, był problem ze znalezieniem chętnej osoby i zaproponowaliśmy zwiększenie z dziesięciu na piętnaście procent i jest w tej chwili osoba chętna, to jest zbierane ta opłata targowa. Natomiast no, no, w związku z tym chciałbym, żebyście Państwo w uchwale wyrazili zgodę na zmianę tego zapisu, że inkasent ponosi, będzie uzyskiwał, otrzymywał wynagrodzenie za, za tą swoją pracę w wysokości nie dziesięciu, a piętnastu procent.
Otrzymywał wynagrodzenie.
Myślę, że, że skutków tutaj finansowych nie będzie w tym sensie, po prostu wręcz będą dodatnie, że powinno więcej wpłynąć środków do, do budżetu z tytułu lepszej ściągalności tej, tej opłaty targowej.